Siema, z tej strony MiKwi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj w tym odcinku będzie konkurs na 100 zł PSC. Tak jakby będzie to konkurs, po prostu dwie osoby zgarną 50 zł PaySafeCarda. I na początku powiem, co trzeba zrobić. Żeby wygrać takowe oto 50 zł PaySafeCarda, dwie osoby wygrywają, do tego jest konkurs 100 zł PSC, jeżeli ktoś by nie skumał. No i tak, co trzeba zrobić? Po pierwsze, trzeba mieć suba na kanale. Po drugie, trzeba obserwować Instagrama. Instagrama macie w opisie. A po trzecie, w komentarzu trzeba napisać gotowe plus swój nick z Instagrama. Także takie są wymogi konkursu na 50 zł PSC. I będzie to wszystko szczegółowo sprawdzane. Jeżeli takowa osoba nie da ani followa, ani suba, no to po prostu jest to na następną osobę, wygrywają dwie osoby. I myślę, że taki fajny konkursik noworoczny, bo jak wy ten film oglądacie, to jest 31 grudnia i prawdopodobnie w tym momencie strzelam sobie z kolegami, ale to nieważne. I z tego powodu chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, żeby następny rok był zdecydowanie lepszy niż ten. No i wszystkiego najlepszego, nie? W nowym roku. I teraz chciałem omówić takie dwie sprawy, ponieważ jakby ktoś nie wiedział, posiadam ogólnie trzy kanały. Ten, na którym teraz właśnie oglądacie film. Posiadam też drugi kanał MiKwi Plus i posiadam kanał MiKwi Live. I teraz tak. Na kanale MiKwi będą pojawiać się tylko i wyłącznie szoty. Teraz, od dzisiaj zapowiadam, że od 1 stycznia na tym kanale będą pojawiać się tylko i wyłącznie szoty. Na kanale MiKwi Plus będą się pojawiać właśnie jak teraz takie konkursy, jakieś Q&A, jakieś fakty o mnie, coś takiego. Taki po prostu odskocznia, coś tam też będzie, załóżmy z Fortnite'a, jakieś odcinki, to taki po prostu content, nie? Nagrywany. A na kanale MiKwi Live będą prowadzone transmisje na żywo, czyli live'y, o których, czyli kiedy te live'y będą, będę Was po prostu informował. Będę pisał właśnie na MiKwi, bo muszę sobie zrobić taką rozpiskę po prostu, też muszę zobaczyć sobie plan lekcji, jak ten plan lekcji wygląda, no i po prostu W te dni, kiedy będę miał najmniej, po prostu będą live'y. Te live'y będą, myślę, że albo dwa razy w tygodniu, albo raz w tygodniu. Wszystko zależy od planu lekcji. Bo jakby ktoś nie wiedział, mamy nowe półrocze. Także myślę, że takie sprawy szczegółowe dosyć omówiłem, bo fajnie, że mam właśnie takie trzy kanały. Właśnie mówię, ten będzie tylko od shotów, taki główny, główny. Czasami może się tu pojawi jakiś odcinek informacyjny. Zobaczymy, to jest ostatni taki, myślę, że teraz jak ja mam takie plany, to myślę, że to jest ostatni odcinek w takim kanale właśnie taki, nie? Jeśli ktoś właśnie chce konkursy, chce Q&A, chce jakieś gameplaye z różnych gier, GTA, FS22, GTA Trilogy, GTA 5, czy właśnie Fortnite, czy FIFA, to wpadajcie na kanał MiKwi Plus, bo tam też później na tym kanale, na MiKwi, napiszę na karcie społeczności rozpiskę, bo tego jeszcze po prostu nie wiem. Ale myślę, że odcinki na Fortnite, na MiKwi Plus będą się pojawiać jeden raz w tygodniu. No i myślę, że takie sprawy dosyć szczegółowe omówiłem. Mówię, żeby wygrać konkurs, follow na Instagramie, tutaj sub na kanale MiKwi, tylko na MiKwi przypominam, łapka w górę, no i w komentarzu gotowe już plus wasz nick z Instagrama. Także dzięki, że byliście w tym krótkim odcineczku. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku. No i trzymajcie się do następnych odcinków. Myślę, że w nowym roku przybędzie nas jeszcze więcej. Jak nie macie suba, to zostawcie łapkę też zostawcie. No i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku i siema!